Szczęść Boże, witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Postanowiłem zacząć taką, powiedzmy, próbną serię filmów związanych z herbatą pod nazwą matcha. I będą to filmy o, dotyczące zdrowia chociażby, prawda, tak jak teraz ten film będzie dotyczący zdrowotności. Kolejne filmy będą jakieś być może też dotyczące konkretnych herbat typu matcha, prawda, jeśli o to chodzi. Ale teraz pierwszy odcinek będzie na temat właśnie działania na zdrowie herbaty matcha. Jak ta herbata działa właśnie w kwestiach prozdrowotnych. Zatem zaczynamy odcinek. Bum! Moi drodzy, najpierw trzeba by zacząć od tego, że ja będę też, jak widzicie, patrzył w notatki, ponieważ jest tych informacji zbyt wiele, żebym to wszystko powiedział na jednym tchu, niejako z głowy. Natomiast trzeba byłoby sobie wziąć pod uwagę to, że są badania bardziej wiarygodne lub mniej wiarygodne. Ja się zapytałem czata G P T, na jakie tematy konkretnie są te badania wiarygodne, prawda, a na jakie tematy są mniej wiarygodne. I tutaj czat mi odpowiedział w ten sposób, że w przypadku serca, cholesterolu czy, czy wysokiego ciśnienia, czy ciśnienia w ogóle, są to badania najbardziej wiarygodne, czyli jeżeli to weźmiemy pod uwagę, tak? Z kolei średnio wiarygodne jest to badanie dotyczące, dotyczące metabolizmu, masy ciała, prawda, mikrobiomu, yy, co jeszcze, yy, koncentracji czy snu. A z kolei mało wiarygodne badania dotyczą głównie kwestii dotyczących yy, tutaj chorób przewlekłych, takich jak na przykład leczenie raka chociażby, prawda, czy innych tego typu. Tutaj są to badania mało wiarygodne, najmniej wiarygodne ze wszystkich. Czy też badania dotyczące odchudzania, że tutaj w tym przypadku nie chodzi o małą wiarygodność, tylko o to, że odchudzanie jakby y, musi być poparte też oczywiście ćwiczeniami i tak dalej i matcha tutaj akurat mało pomaga, mało wspomaga odchudzanie. Ale wspomaga, w niewielkim stopniu wspomaga, tak? Przy oczywiście odpowiedniej diecie również i tak dalej, ponieważ matcha nie jest cudownym lekiem na wszystko. Natomiast co jest istotne, to to, że ona rzeczywiście zawiera taką ilość, prawda, tutaj składników odżywczych, że zastępuje mniej więcej, mniej więcej dziesięć filiżanek zwykłej zielonej herbaty. Pozwólcie, że się napiję. Wasze zdrowie.
Ważne jest tutaj też to, żebyśmy przede wszystkim patrzyli na jakość tej matchi. Jaka jest jej jakość. No na pewno jeżeli kupujemy chińską macie, wietnamską, prawda, te tak zwane ala macie, no to one już będą raczej gorsze. Mogą być na poziomie matchy japońskiej, na poziomie matchy japońskiej kulinarnej, tak? To jest jakby najwyższy poziom. Natomiast no nie będzie to dobra macia, generalnie rzecz biorąc, tak? Ważne, żeby macia miała kolor zieloniutki, prawda? Jas, yy, zielony kolor. To jest najważniejsze, żeby miała zieloniutki kolor, nie szary, broń Boże, jakiś i tak dalej, i tak dalej. Tak jak w przypadku Shimy, również tutaj jest to istotne, żeby kolor był zielony, prawda? Yy. Teraz chciałbym Wam powiedzieć, że również sięgałem do stron japońskich. Do stron japońskich tutaj na przykład chociażby do takiej strony w w w kropka chayudo kropka j p. I tam się dowiedziałem między innymi takich rzeczy, że macia, podobnie jak herbaty zielone, zawiera duże ilości katechin. Działają one jako rodzaj polifenoli, prawda? Hamują tutaj wzrost poziomu cukru, czyli przy cukrzycy działają dobrze, pomagają zapobiegać hiperglikemii, otyłości również, tak? Ale z tą właśnie otyłością, tak jak mówiłem, no nie są to badania do końca wiarygodne, ale generalnie rzecz biorąc w jakimś tam stopniu na pewno zapobiega, tak? Tak jak w ogóle zielona herbata, choćby względu takim, że ona na przykład y, łaknienie zmniejsza. To już wiem po sobie, prawda? Jeśli o to chodzi. Zapobiega przeziębieniom i grypie. Tutaj według tej strony. Mamy też galusan epigalokatechiny, który wzmacnia odporność. Co on tam jeszcze robi? On, słuchajcie, jeszcze aktywuje makrofagi, rodzaj komórek odpornościowych również. Mamy też teaninę, która działa relaksująco, zawiera składniki pozwalające na dobry sen. Tutaj, jak wiemy, mnisi buddyjscy, prawda, piją macie w dużej części. Mam na myśli japońskich mnichów buddyjskich, ponieważ macia właśnie pozwala na rzeczywiście takie skupienie się i jasność umysłu, co również wielki wiśniar udowodnił. Moi drodzy, zawiera też antyoksydanty, w tym też spore ilości witaminy E, która jest właśnie silnym antyoksydantem. Działa właśnie przeciwcholesterolowo, jak już mówiłem wcześniej, prawda?
Chroni oczy też ta witamina. I tutaj jest ważna przy rozrodczości kobiet i mężczyzn, jeśli o to idzie. Aktywizuje funkcje poznawcze, zapobiega demencji. Z tym, że z tą demencją to jest tak, że moi drodzy, ona zapobiega tej demencji, ale powiedzmy tak nie do końca, tak? Że jakby tutaj, z tego co pamiętam, to na krótkotrwałe te badania były. W sensie, że zbyt mało było informacji na ten temat, z tego co pamiętam, tak? No ale na pewno zawierając dużą ilość katechin, na pewno też, moi drodzy, yy, zmniejsza tutaj ilość wolnych rodników, zmniejsza stres oksydacyjny i co może, co może sugerować yy, właśnie mniejsze ryzyko zachorowań na raka. Tak twierdzi niejaki yy, Sarah Olszewski, dietetyk. Natomiast, tak jak mówię, te badania są najmniej wiarygodne, jeśli o to chodzi. Nie róbmy z maci nie wiadomo jakiego super, prawda, napoju. Ja piję macie, ponieważ ją lubię po prostu. Mi ona smakuje osobiście, tak? Także tutaj mamy y, też coś takiego, że na przykład ilość błonnika w maci jest y, jej tyle, co w zarodkach pszennych, czyli bardzo dużo. Prawda? Czyli mamy też tutaj ochronę żołądka i innych rzeczy, yy, jeśli o to chodzi. Rzeczy oczywiście żołądkowych. Ma też sporo kofeiny, ale ta kofeina jest hamowana przez L-teaninę z kolei, czyli jakby nie działa tak jak kawa, że ona, że mamy zjazdy kofeinowe. Nie ma czegoś takiego. Tutaj jest raczej taka trwały fokus, bym tak powiedział, tak? Czy mamy długotrwały zastrzyk energii, tak bym to określił, prawda? No na przykład, yy, jeśli chodzi o badania, to Wam zacytuję na przykład badanie Nutris wykazało w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, yy, że tutaj jest u pięćdziesięciu jeden osób starszych była poprawa koncentracji uwagi. Wyniki yy, są yy, tutaj kontrolne, tak? Z kolei na przykład matcha w, w randomized double blind placebo, czyli podwójnej jakby podwójnym, podwójnej ślepej próbie, prawda? Na osobach starszych w dwunastomiesięcznym badanie mieliśmy z łagodnym pogorszeniem funkcji poznawczych spożycie dwóch gramów matchi przyniosło, powiedzmy, że istotne poprawy w odczuwaniu emocji, tutaj na przykład w odczytywaniu mimiki, czyli tutaj ja bym powiedział, że matcha dobrze by wpływała na osoby, które mają czy to właśnie spektrum autyzmu, tak, czy podobne tutaj bym powiedział zaburzenia, tak, ogólnorozwojowe. To na pewno pomaga w tym. Według tych badań w każdym razie, tak? Co jeszcze jest ważne, to na pewno, że wspiera prawidłową pracę hormonów płciowych, mając witaminę E w sobie, dużo tej witaminy, tak? Natomiast yy, tutaj jest jeszcze jedna istotna rzecz, mianowicie to, żeby właśnie, moi drodzy, matchi nie pić yy, w czasie posiłku. Właśnie najlepiej pić ją przed posiłkiem, tak? I to sporo przed. Żeby zablokować, żeby po prostu no tutaj nie było wchłaniania się tego niehemowego żelaza, tak? Bo matcha blokuje wchłanianie niehemowego żelaza we krwi. W ogóle zielone herbaty blokują to, jeśli o to chodzi, tak? A matcha jest zieloną herbatą, tak? Więc również blokuje. Co jeszcze znalazłem z takich informacji? To, że też na przykład właśnie wspiera gospodarkę węglowodanową, jelitową, tak? Natomiast tak jak mówię, nie róbmy z matchi, że tak powiem, tak jak niektórzy dietetycy robią jakiegoś w cudzysłowie bożka, prawda? To nie jest cudowny lek na wszystko. Dlatego też ja uczulam Was na to, żebyście przede wszystkim tutaj właśnie pili po pierwsze dobrą macie. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, żebyście, jeżeli, żebyście nie wierzyli po prostu w cudowne diety i tak dalej, bo czegoś takiego nie ma.
Po prostu yy, ja wiem jedno, że jakby przede wszystkim wysiłek własny, umysłowy, fizyczny, on coś daje, tak? Macia, yerba mate, prawda, herbaty zdrowe, ziołowe, ziółka, inne rzeczy, one mają wspierać tylko organizm, tak? Jak będę żarł tłusto, że tak powiem zachodnie jedzenie, frytki, hamburgery, inne tego typu, no to się szybko wykończę, prawda? Natomiast jak będę jadł zdrowo, będę się ruszał, uprawiał sporty i tak dalej, to efekt będzie dobry. Zatem to jest pierwszy odcinek o maci. Prawdopodobnie jeszcze mówię, nie wiem tego, bo nie wiem jak będzie, będzie u mnie finansowo, jeśli o to chodzi, tak? Ale prawdopodobnie również będzie na przykład odcinek o y, maci z Moja Macia, y, czyli recenzja Wielkiego Wiśniara. Tej oczywiście najwyższej półki zrobię, y, jeśli o to chodzi, y, bo bym chciał zrobić po prostu taki odcinek. Chciałem zrobić odcinek też o, bo mam akurat tutaj w tym, w tej puszeczce macie od Seigo Kondo, ale ja już robiłem odcinek na ten temat kilka lat temu, czy też rok temu, z tego co pamiętam, więc tutaj nie będę robił odcinka jeszcze raz. Ale właśnie powiem szczerze, że no, jest to macia bardzo wysokiej jakości. I generalnie macia, tak jak patrzyłem cenowo na przykład, no to ona powiedzmy powinna te za trzydzieści gramów kosztować te ponad sto złotych, tak? Z tym, że te trzydzieści gramów też starczy na jakąś odpowiednią ilość maci, też maci generalnie powinno się pić codziennie, raczej z umiarem powiedzmy, prawda? I ona wtedy wspomaga zdrowie, zdrowotność i siłę człowieka. Także to tyle. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie mojego filmiku. I cóż, do zobaczenia następnym razem. Szczęść Boże. Trzymajcie się.